Co sprawia, że 12-letnie dziecko codziennie nosi w plecaku szkolnym ostry nóż? I co ważniejsze, co się dzieje, gdy wszyscy wokół to zauważają, ale nikt nie reaguje? W Jeleniej Górze, 70-tysięcznym mieście położonym w górach południowo-zachodniej Polski, dwie dziewczynki żyły życiem, które z zewnątrz wyglądało zaskakująco podobnie. Zanim przejdziemy dalej, proszę zasubskrybuj kanał i kliknij dzwonek, jeśli interesujesz się prawdziwymi zbrodniami. Sprawy śledcze ze szczegółami, których media nie ujawniają i bez sensacji, bo zawsze przynoszę szokujące sprawy jak ta. Zostaw like i komentarz. To pomaga dotrzeć do ludzi takich jak ty, którzy chcą zrozumieć, co naprawdę się wydarzyło w wielu sprawach. A teraz do historii, uważaj bardzo. Danusia i Hania. Obie uczęszczały do szkoły podstawowej nr 10 imienia Marii Skłodowskiej-Curie. Obie były uznawane za pilne uczennice, zdobywające nagrody w konkursach szkolnych. Obie mieszkały zaledwie kilka ulic od siebie w tej samej dzielnicy, przy ulicy Wyspiańskiego. Obie należały do ruchu harcerskiego, z dumą nosząc oznaki swoich drużyn. Ale podczas gdy jedna z tych dziewczynek poświęcała wolny czas na wolontariat, fotografowanie chwil szczęścia i pomaganie seniorom w domach opieki, druga publicznie chlubiła się tym, że zawsze ma naostrzony nóż, finkę harcerską, tradycyjny nóż polskich harcerzy. 15 grudnia 2025 roku, zaledwie 200 metrów od wejścia do szkoły, te dwie rzeczywistości zderzyły się w nieodwracalny sposób. To, co miał być zwykłym dniem nauki, zakończyło się kałużą krwi na śniegu. I dziś, tygodnie później, polskie prawo wciąż nie wie, jak sobie z tym poradzić, ponieważ osoba, która trzymała to ostrze, ma zaledwie 12 lat, a w Polsce dzieci poniżej 13 roku życia nie mogą ponosić odpowiedzialności karnej. Nie będzie procesu, nie będzie wyroku, nie będzie więzienia. Więc co się dzieje, gdy system prawny spotyka dziecko, które zabiło inne dziecko? Miasto, gdzie wszyscy się znają. Jelenia Góra nie jest anonimową metropolią, gdzie można się zgubić w tłumie. Przy swoich 70 tysiącach mieszkańców to typ miejsca, gdzie wszyscy znają wszystkich, gdzie plotki podróżują szybciej niż oficjalne wiadomości, gdzie rodziny żyją od pokoleń na tych samych ulicach. Ulica Wyspiańskiego, gdzie doszło do tragedii, znajduje się w spokojnej dzielnicy mieszkaniowej. Domy parterowe i niskie bloki, podwórka z ogrodami, szkoła podstawowa, która obsługuje setki dzieci z okolicy. Szkoła podstawowa nr 10 imienia Marii Skłodowskiej-Curie to szanowana placówka. Nosi imię polskiej naukowczyni, dwukrotnej laureatki Nagrody Nobla. To szkoła, która ceni doskonałość akademicką, udział w konkursach, zaangażowanie społeczne. Ale jest jeden istotny szczegół geograficzny, Dla zrozumienia tej historii. Tuż za boiskiem sportowym szkoły znajduje się mały park, skwer. Przez ten park przepływa strumyk. To popularny skrót. Dzieci korzystają z tej drogi, aby skrócić dystans między szkołą a domem. To miejsce, gdzie młodzi spotykają się po lekcjach, gdzie rozmawiają, śmieją się, planują. Miejsce zwyczajne, znajome, bezpieczne. Do 15 grudnia 2025 roku. Dragos. Dwie dziewczynki, dwa światy. Danusia. Danusia miała 11 lat. Chodziła do piątej klasy. Jej nauczyciele opisują ją słowami, które każdy rodzic chciałby usłyszeć o swoim dziecku. Empatyczna, zaangażowana, pełna światła. Nie była tylko dobrą uczennicą. Była tym dzieckiem, które kiedy szkoła organizowała zbiórkę dla domów spokojnej starości, stało w pierwszym szeregu. Kiedy pojawiała się okazja do udziału w wolontariacie, Danusia pierwsza zgłaszała się. Kochała fotografię. Spędzała godziny uchwytując momenty, wschód słońca nad Karkonoszami, portrety przyjaciół, zapomniane detale codzienności, jakby dokumentowała świat, który widziała jako dobry i godny zachowania. Danusia była wdzięczna, mówią jej koleżanki i koledzy, dziękowa nawet za najmniejsze rzeczy. Była członkinią 14. drużyny harcerskiej Ventus. Była podekscytowana, ponieważ wkrótce miała złożyć przyrzeczenie harcerskie, ważny rytuał przejścia w polskim ruchu harcerskim. Przygotowywała się od miesięcy, ćwiczyła słowa. Wyobrażała sobie ten uroczysty moment. Nigdy nie złożyła tego przyrzeczenia. W rozmowach z jej koleżankami i kolegami po tragedii jedno stało się jasne. Danusia w wieku 11 lat nie była zainteresowana chłopakami czy nastoletnią dramaturgią. Miała inne plany. Chciała się uczyć, chciała rozwijać swój talent fotograficzny, chciała robić różnicę w świecie. Niektórzy spekulowali, że kłótnia była o chłopaka. Jej przyjaciele stanowczo temu zaprzeczają. Ona nawet o tym jeszcze nie myślała, mówią. Była skupiona na innych rzeczach. Hania. Hania miała 12 lat. Chodziła do 7. klasy, rozpoczęła szkołę rok wcześniej niż normalnie. Była uważana za inteligentną. Wygrała konkurs językowy. Również brała udział w ruchu harcerskim, choć w innej drużynie niż Danusia. Miała ambitne plany. Chciała dostać się do szkoły wojskowej. Często o tym mówiła. Jej zainteresowanie militariami było oczywiste. Nosiła spodnie cargo w stylu wojskowym. Mówiła o taktykach, strategiach, ale było coś, o czym jej koledzy wspominają konsekwentnie. Hania była zdystansowana, zamknięta w sobie. Nie miała prawie żadnych przyjaciółek, jak relacjonują. Żyła we własnym świecie. I był jeszcze jeden szczegół. Szczegół, który z perspektywy czasu powinien był zapalić wszystkie alarmy. Hania często nosiła przy sobie nóż. Finkę harcerską, tradycyjny nóż polskich harcerzy, Z ostrzem około 10 centymetrów. I nie tylko go nosiła, chwaliła się tym. Zawsze ostrzyła ten nóż, opowiadają jej koledzy. Mówiła o tym, pokazywała ludziom, mówiła o tym, jak utrzymuje go ostrym. Niektórzy uczniowie przyznają, że Hania wielokrotnie przynosiła nóż do szkoły. Nikt nie kontrolował plecaków, wyjaśniają rodzice. Nie było powodu, żeby podejrzewać. W dniu zbrodni policja znalazła w plecaku Hani nie jeden, ale trzy noże. Finkę harcerską i dwa noże kuchenne. Jak 12-letnie dziecko dochodzi do punktu, w którym zabiera trzy noże do szkoły? I co ważniejsze, jak nikt nie zauważył, że coś jest poważnie nie tak? Koledzy zauważyli zmianę w zachowaniu. Kiedyś była głośna na korytarzach, mówią, ale ostatnio stała się cichsza. Zaczęła mówić dziwne rzeczy. O nożach, o śmierci. W mediach społecznościowych Hania publikowała niepokojące rysunki, groteskowe figury, odcięte ludzkie kończyny, pokrojone mięso, zdeformowane stworzenia. Kiedy policja przeanalizowała te wpisy po tragedii, zdała sobie sprawę, że wszystkie znaki tam były. Widoczne dla każdego, kto chciał zobaczyć. Nikt nie chciał zobaczyć. Dzień, który zmienił wszystko, poniedziałek, 15 grudnia 2025 roku. Polska zima już nadeszła z całą siłą. Temperatury poniżej zera. Śnieg w okolicznych górach. W szkole podstawowej numer 10 dzień przebiegał normalnie. Danusia była w piątej klasie, Hania w siódmej. Ich lekcje kończyły się o nieco innych porach tego dnia. O 14:50 zabrzmiał dzwonek kończący siódmą lekcję. To był koniec dnia szkolnego dla wielu uczniów. Godzina, kiedy szkoła szybko pustoszeje, dzieci biegnące, żeby złapać autobusy, rodzice czekający przed szkołą, grupy przyjaciół planujące, dokąd pójść. Danusia właśnie miała lekcję religii, Hania wychowanie fizyczne. Wyszły ze szkoły w tym samym czasie. I zaczęły iść tą samą drogą, skrótem przez skwer, mały park ze strumykiem. Te 200 metrów między szkołą a parkiem stało się miejscem jednej z najbardziej szokujących zbrodni w ostatniej historii Polski. Atak. Według relacji uczniów, którzy widzieli scenę z daleka, atak rozpoczął się jeszcze na terenie szkoły. Hania podeszła do Danusi, jak tylko ta wyszła, relacjonują koledzy. Zaczęła z nią rozmawiać. Danusia próbowała ignorować, ale Hania dalej szła za nią. Kłótnia szybko eskalowała. Hania chwyciła Danusię. Według świadków już w tym momencie miała nóż w ręce, grożąc młodszej dziewczynce. To było na terenie szkoły. Hania potrząsnęła Danusią, groziła jej nożem. Potem zmusiła ją do pójścia w stronę parku, opisują uczniowie, którzy obserwowali z dystansu.
nie rozumiejąc w pełni, co się dzieje. Park był pełny o tej porze, około 15 w dzień powszedni, z rodzicami odbierającymi dzieci ze szkoły, uczniami wracającymi do domu. Ale obie dziewczynki poszły do nieco odosobnionej części, blisko strumyka, gdzie roślinność tworzy rodzaj naturalnej bariery. Miejsce, gdzie pomimo bliskości domów i ludzi można mieć krótką chwilę prywatności. Tam kłótnia wybuchła. Co dokładnie zostało między nimi powiedziane, nikt nie wie na pewno. Niektóre wersje mówią o zazdrości, o rzekomej rywalizacji o chłopaka. Inne całkowicie odrzucają tę narrację. To, co wiemy na pewno, to, co nastąpiło później. Świadek w parku w tym momencie był chłopiec w wieku 10 lub 11 lat. Wracał ze szkoły, używając tego samego skrótu. Widział wszystko. Widział, jak dwie dziewczynki się kłócą. Widział, kiedy kłótnia stała się fizyczna. Widział, jak Hania podniosła rękę z czymś błyszczącym w zimowym świetle. Widział, jak Danusia próbowała się bronić. Widział fizyczną konfrontację. Widział, kiedy Danusia upadła. I usłyszał, jak Hania krzyczy do niego. Spadaj stąd. Wynoś się. Wrzasnęła, używając znacznie bardziej wulgarnych słów. Danusia, leżąc na ziemi, krzyknęła: ratunku! Pomóżcie mi! Tu wkracza jeden z najbardziej imponujących aspektów tej historii. Reakcja tego chłopca. Mając zaledwie 10 lat, nie wpadł w paraliżującą panikę. Nie zastygł na miejscu. Działał, pobiegł, biegł najszybciej jak mógł. Nie z powrotem do szkoły. Normalnym protokołem byłoby poszukać nauczyciela. Pobiegł prosto do domu. Tato, tato, dwie dziewczynki biją się w parku. Jedna upadła, druga uciekła, ktoś leży na ziemi. Myślę, że jest ranna. Jego ojciec nie tracił czasu na zadawanie pytań. Wybiegł. Regescats. Aftermath. Ojciec chłopca dotarł do parku w mniej niż 2 minuty. Hania już uciekła. Danusia leżała na trawie blisko strumyka. Była krew, dużo krwi. Rany były w okolicy szyi i klatki piersiowej. Wielokrotne pchnięcia nożem. Precyzyjne, głębokie. Mężczyzna natychmiast zadzwonił pod polski numer alarmowy 112 i zaczął próbować zatamować krwawienie, ale rany były zbyt poważne. Karetka przyjechała o 14:50, zaledwie 10 minut po ataku. Ratownicy próbowali wszystkiego. Reanimacja, uciski klatki piersiowej, ale Danusia straciła zbyt dużo krwi. Została uznana za zmarłą na miejscu. Karepo. Zatrzymanie. Tymczasem Hania pobiegła do domu zaledwie kilka ulic dalej. Pokryta krwią weszła do swojego mieszkania. Według niepotwierdzonych relacji z sąsiedztwa miała próbować skrzywdzić siebie. Świadkowie mówią, że wróciła na miejsce zbrodni minuty później, wciąż pokryta krwią, jakby była w stanie szoku. Ale kiedy przyjechała policja, na podstawie opisów świadków poszła prosto do jej domu. Identyfikacja była szybka. W małym mieście, gdzie wszyscy się znają, Nie było trudno odkryć, kim była 12-letnia dziewczynka uczęszczająca do tej samej szkoły co ofiara. Hania została zatrzymana we własnym domu. Finka harcerska, wciąż z krwią, została znaleziona. Wraz z dwoma nożami kuchennymi, które miała w plecaku. Podczas pierwszych przesłuchań próbowała kilku wersji historii. Najpierw twierdziła, że działała w obronie własnej. Ona mnie pierwsza zaatakowała, miała powiedzieć. Dowody całkowicie zaprzeczały tej wersji. Świadkowie byli jasni. Danusia została zaatakowana, nie atakowała, więc Hania zmieniła narrację. Według relacji opublikowanych przez polską prasę miała powiedzieć coś, co zmroziło krew w żyłach śledczych. Chciałam sprawdzić, jak się zabija człowieka. Te słowa rozprzestrzeniły się po kraju jak pożar. Jak 12-letnie dziecko dochodzi do punktu, w którym chce sprawdzić, jak to jest odebrać życie? To pytanie dręczy Polskę do dziś. Prawo, które nie ma odpowiedzi. Tu zaczynamy wkraczać na głęboko niepokojące i kontrowersyjne terytorium. W Polsce, zgodnie z kodeksem karnym, osoba może ponosić odpowiedzialność karną dopiero po ukończeniu 13 lat. Hania miała 12 lat w momencie popełnienia przestępstwa. To oznacza, że nie może być sądzona w zwykłym sądzie karnym. Nie będzie prokuratora formalnie oskarżającego o zabójstwo. Nie będzie ławy przysięgłych. Nie będzie wyroku więzienia. Zamiast tego jej sprawa została przekazana do sądu rodzinnego i nieletnich, a kwalifikacja prawna to nie zabójstwo, tylko demoralizacja. Pozwólcie, że to do was dotrze. 12-letnia dziewczynka rzekomo zabija inne dziecko wielokrotnymi, z premedytacją zadanymi ciosami noża. Nosi 3 noże do szkoły. Podchodzi do ofiary na terenie szkolnym. Zmusza ofiarę do pójścia w odludne miejsce. Atakuje ze skrajną przemocą, a polskie prawo klasyfikuje to jako demoralizację. Termin demoralizacja jest normalnie używany dla dzieci, które opuszczają lekcje, angażują się w drobne kradzieże, mają chroniczne problemy behawioralne, ale nie przemocowe. Czy ta kategoria prawna naprawdę może objąć taki czyn? Co się stanie z Hanią? Najpierw została umieszczona w obowiązkowej obserwacji psychiatrycznej. To standard w sprawach dotyczących nieletnich i skrajnie agresywnego zachowania. Psychiatrzy i psychologowie ocenią jej stan psychiczny, spróbują zrozumieć jej strukturę psychologiczną. Po tym sąd rodzinny może zastosować jeden z następujących środków. Opcja pierwsza. Zintensyfikowany nadzór rodzicielski. Zasadniczo rodzice Hani stają się prawnie odpowiedzialni za jej stałą obserwację. Muszą zagwarantować, że chodzi na terapię, nie stanowi zagrożenia dla innych osób, przestrzega określonych zasad. Opcja druga. Umieszczenie w młodzieżowym ośrodku wychowawczym. Te ośrodki są dla młodzieży, która popełniła poważne wykroczenia, ale jest szczegół. Te ośrodki są przeznaczone dla dzieci od 13 roku życia. Hania ma 12 lat. Opcja trzecia. Zamknięty zakład psychiatryczny. Jeśli zostanie ustalone, że ma poważne zaburzenie psychiczne, wymagające intensywnego leczenia i izolacji. Maksymalna kara, jaką może otrzymać, pozostanie w jednej z tych placówek do ukończenia 18 lat. Po tym prawnie będzie wolna, bez wpisu do rejestru karnego, bez formalnego procesu za zabójstwo, bez możliwości przedłużenia zatrzymania po 18 roku życia, niezależnie od ryzyka, jakie może stanowić. Porównajcie to z oskarżonym, który ma 13 lat w podobnych okolicznościach. Tylko jeden rok różnicy wieku, ale konsekwencje są dramatycznie różne. DKS Debata narodowa. Ta sprawa rozniecił żarliwą debatę w Polsce. Czy wiek odpowiedzialności karnej powinien zostać obniżony? Obecnie istnieją trzy progi w polskim prawie. Poniżej 13 lat. Tylko demoralizacja. Sąd rodzinny. 13-17 lat. Może być ścigany w sądzie dla nieletnich z możliwością surowszych kar. 18 plus lat. Pełna odpowiedzialność karna jako osoba dorosła. Konserwatywni politycy argumentują, że wiek 13 lat jest arbitralny i przestarzały. Dzieci dziś dojrzewają wcześniej, twierdzą. Mają dostęp do internetu, do treści przemocowych, doskonale wiedzą, co robią. Inni argumentują, że obniżenie wieku byłoby niebezpieczną równią pochyłą. Gdzie się zatrzymamy? 12 lat? 10? 8? Czego nikt nie zaprzecza, to że ta sprawa odsłoniła fundamentalną wadę w polskim systemie. Jest różnica moralna i praktyczna między dwunastolatkiem, który opuszcza lekcję, a tym, który popełnia z premedytacją zabójstwo. Ale prawo traktuje obie sytuacje w tej samej kategorii – demoralizacja. Lerkę porównanie międzynarodowe. USA. Aby zrozumieć, jak inne kraje sobie z tym radzą, spójrzmy na Stany Zjednoczone. System często krytykowany za surowość wobec młodych przestępców. W USA praktycznie wszystkie stany pozwalają, by nieletni poniżej 13 lat byli sądzeni jak dorośli w sprawach o zabójstwo. Niektóre stany nie mają minimalnego wieku dla procesu. Istnieją udokumentowane przypadki dzieci w wieku 8, 10, 11 lat ściganych za morderstwo. Wiele z nich otrzymuje wyroki dekad w ośrodkach dla nieletnich, z możliwością przeniesienia do więzień dla dorosłych po ukończeniu 18 lub 21 lat. Zaledwie kilka tygodni przed tragedią w Jeleniej Górze w Stanach Zjednoczonych dwóch nastolatków, jeden 14-letni i drugi 13-letni, zostało oskarżonych o zamordowanie 12-letniej dziewczynki. Motyw? Komentarz, który ona napisała w mediach społecznościowych, a który jeden z nich uznał za obraźliwy. Zwabili ją do lasu pod pretekstem przyjacielskiego spaceru. Jeden z nich ukradł matce broń i tam wykonali egzekucję na dziewczynce. Zostali aresztowani w ciągu 48 godzin. Obaj będą sądzeni. Grozi im możliwość dekad pozbawienia wolności. Czy system amerykański jest nadmiernie karny? Być może, Ale przynajmniej uznaje, że jest różnica między dzieckiem problemowym a dzieckiem niebezpiecznym. System polski w kontraście wydaje się nie mieć odpowiednich narzędzi do radzenia sobie z tą drugą grupą. Dwie tragedie. Są dwie tragedie dziejące się jednocześnie w Jeleniej Górze. I ważne jest, żebyśmy mówili o obu. Rodzina Danusi. Stracili swoją córkę. W brutalny sposób, niewytłumaczalny, nagły. Danusia wyszła do szkoły w poniedziałkowy poranek. Nigdy nie wróciła do domu. Pogrzeb Danusi odbył się w sobotę, 20 grudnia 2025 roku. Prezydent Jeleniej Góry, Jerzy Łużniak, ogłosił ten dzień dniem żałoby miejskiej. Setki osób przybyły. Kaplica starego cmentarza komunalnego była pełna. Wielu musiało stać na zewnątrz. Harcerze z całego regionu przybyli w pełnym umundurowaniu. Sztandary drużyn harcerskich utworzyły wartę honorową. Czternastkę. Drużyna Ventus, której członkinią była Danusia, była obecna w pełnym składzie. Białe kwiaty, białe róże. Grób Danusi został pokryty morzem białych kwiatów, koloru niewinności. Rodzina prosiła o prywatność. Prosiła, by media nie przybywały. Ale ból był publiczny. Całe miasto płakało. Rodzina Hani. Teraz porozmawiajmy o czymś, o czym wielu woli nie mówić. Rodzina Hani również cierpi. Jej rodzice według relacji to szanowane osoby. Profesjonaliści odnoszący sukcesy. Rozwiedzeni, ale oboje zaangażowani w wychowanie córki. Dziś żyją w innym koszmarze. Ich córka jest oskarżona o zabicie koleżanki. W mieście 70 tysięcy mieszkańców, gdzie wszyscy się znają, nie ma ucieczki. Każde wyjście do supermarketu, każdy spacer ulicą, spojrzenia, szepty, zawoalowane oskarżenia. Jak mogliście nie zauważyć? Jak mogliście do tego dopuścić? To wasza wina. Ból tej rodziny jest inny, ale nie mniej realny. Nie stracili córki na rzecz śmierci, ale stracili córkę, którą myśleli, że znają. I teraz muszą żyć z ciężarem pytań bez odpowiedzi. Internet jako broń, a potem jest internet. Jak tylko wieść o tragedii się rozprzestrzeniła, polskie media społecznościowe eksplodowały, ale nie żałobą i współczuciem, nienawiścią, teoriami spiskowymi, celową dezinformacją. Fałszywe twierdzenia zaczęły krążyć, że Hania nie jest Polką, że jest innej narodowości. Ksenofobiczne wpisy rozprzestrzeniały się jak pożar. Polskie Ministerstwo Spraw Wewnętrznych musiało interweniować. Wydało oficjalny komunikat. Hania jest obywatelką Polski. Twierdzenia krążące w sieci są fałszywe i są przedmiotem śledztwa. Policja zdołała wyśledzić dwie osoby, które aktywnie rozpowszechniały te kłamstwa. Zostaną postawione zarzuty nawoływania do nienawiści.
Ale szkoda została już wyrządzona. Komentarze celebrujące śmierć Danusi pojawiły się na mrocznych forach. Zasłużyła sobie, napisali niektórzy, bez jakiejkolwiek podstawy. Posty sugerujące, że rodzina Hani powinna zostać ukarana, zaczęły krążyć. To ten sam wzorzec, który widzieliśmy w sprawie Mai z Mławy, innej brutalnej zbrodni z udziałem młodych ludzi, która wstrząsnęła Polską niedawno. Po każdej tragedii internet staje się ściekiem nienawiści, spekulacji i okrucieństwa. W sprawie Mai, która została znaleziona martwa w śmietniku w wieku 12 lat z 17-letnim oskarżonym, jej matka była celem straszliwych ataków online. Twoja córka jest tam, gdzie jej miejsce. W śmieciach. Trudno pojąć ten poziom okrucieństwa, ale on istnieje i narasta. Western Can, czy my to stworzyliśmy? Więc zadajmy pytanie, którego wszyscy unikamy. Czy mogliśmy my, jako społeczeństwo, to stworzyć? Hania nie urodziła się z nożem w ręce. Nie urodziła się z chęcią sprawdzenia, jak to jest zabić kogoś. W pewnym momencie coś poszło nie tak. Może wiele rzeczy poszło nie tak. Porażka pierwsza. Szkoła. Koledzy wiedzieli, że Hania nosi nóż. Niektórzy nawet widzieli, jak go ostrzy przed nimi, ale nikt nie zgłosił tego nauczycielom. Dlaczego? Bo normalizacja jest cicha, bo jest trochę dziwna, ale nie jest niebezpieczna. Tak myślimy, dopóki nie jest za późno. Polskie szkoły nie mają wykrywaczy metalu, nie ma kontroli plecaków. To byłoby postrzegane jako inwazyjne, paranoidalne, ale może, tylko może, losowe kontrole mogły znaleźć te trzy noże. Porażka druga. Rodzice. Hania miała noże kuchenne w plecaku. Noże, które przypuszczalnie pochodziły z jej własnego domu. Czy jej rodzice wiedzieli, że ma intensywne zainteresowanie nożami? Militariami? Przemocą? Niemożliwe, by uważni rodzice nie zauważyli drastycznych zmian w zachowaniu. Niepokojące rysunki w mediach społecznościowych, rosnącą izolację, fiksację na ostrzach. Ale współczesne życie jest pełne rozpraszaczy. Praca, rozwód, obowiązki. Łatwo przegapić znaki. Porażka trzecia. Internet. Bądźmy brutalnie szczerzy. Internet jest pełen treści gloryfikujących przemoc. Filmy prawdziwych zabójstw, fora, gdzie ludzie dyskutują o technikach zabijania, gry, które nagradzają brutalność. 12-letnie dziecko ma pełny dostęp do tego wszystkiego. Bez prawdziwych filtrów, bez skutecznego nadzoru. Hania publikowała rysunki okaleczonych ciał. Nikt nie zgłosił tego do moderacji. Nikt nie powiadomił władz. Platformy mediów społecznościowych zawiodły. Porażka czwarta. My jako społeczeństwo. Żyjemy w kulturze, która normalizuje agresję, bójki filmowane i publikowane dla rozrywki, cancel culture doprowadzona do skrajności, komentarze pełne nienawiści celebrowane. Dzieci to wchłaniają, a niektóre, niebezpieczna mniejszość, internalizują to w wypaczony sposób. Degrino.
Co teraz zrobimy? Nie ma łatwej odpowiedzi, ale niektóre rzeczy są jasne. Po pierwsze, reforma prawna. Wiek odpowiedzialności karnej w Polsce wymaga rewizji. Niekoniecznie obniżenia do 12 lat, ale musi istnieć kategoria pośrednia. Coś pomiędzy demoralizacją a pełnym procesem karnym. System, który rozpoznaje, że niektóre dzieci popełniają czyny wykraczające daleko poza problemy behawioralne. Po drugie, interwencja szkolna. Szkoły potrzebują jasnych protokołów na wypadek, gdy uczeń jest widziany z bronią. Nie może być niejednoznaczności. Nie może być, ale to tylko dziecko. Dziecko z nożem w szkole to czerwony alarm. Zawsze. Po trzecie, monitoring mediów społecznościowych. Platformy potrzebują bardziej skutecznych algorytmów do wykrywania niepokojących treści publikowanych przez nieletnich. Rysunki skrajnej przemocy powinny uruchamiać natychmiastową ludzką weryfikację, a gdy zostaną zidentyfikowane, rodzice i władze szkolne powinny być powiadomione. Po czwarte, edukacja rodzicielska. Rodzice potrzebują narzędzi i wiedzy do identyfikowania sygnałów ostrzegawczych u swoich dzieci. Skrajna izolacja, fiksacja na przemocy, gwałtowne zmiany zachowania. Programy uświadamiające powinny być obowiązkowe, nieopcjonalne. Po piąte, zdrowie psychiczne młodzieży. Polska, jak wiele krajów, ma niewystarczające zasoby dla zdrowia psychicznego dzieci. Jest za mało psychologów szkolnych, długie kolejki do psychiatrów dziecięcych. Inwestycja w ten obszar to nie luksus, to podstawowa potrzeba bezpieczeństwa publicznego. Deregrasy, pytanie, które pozostaje. Więc wracamy do pierwotnego pytania. Co sprawia, że 12-letnie dziecko codziennie nosi ostry nóż? A najbardziej przerażającą odpowiedzią jest: nie wiemy na pewno. Może Hania ma głębokie zaburzenie psychologiczne, które nigdy nie zostało zdiagnozowane. Może była ofiarą czegoś, czego jeszcze nie znamy. Może jest po prostu jednym z tych rzadkich dzieci, które z powodów, których nauka jeszcze nie rozumie w pełni, rozwijają wczesne tendencje psychopatyczne. Albo może, i to jest najbardziej przerażająca możliwość, jest produktem systemowych porażek nałożonych na siebie, aż stworzyły idealną burzę tragedii. Pamięć Danusia miała 11 lat. Miała przed sobą całe życie, plany, marzenia. Chciała złożyć swoje przyrzeczenie harcerskie, chciała rozwijać swoją fotografię, chciała pomagać ludziom. Dziś jest pochowana pod morzem białych kwiatów. Hania miała 12 lat. Ona również miała przed sobą życie. Teraz będzie żyła na zawsze jako ta dziewczynka, ta, która zabiła, ta, której prawo nie potrafi odpowiednio ukarać. Dwa zniszczone życia, dwie zdruzgotane rodziny, miasto w traumie. A pytanie, które pozostaje, brzmi, Ile innych Hań tam jest? Ile dzieci w tej chwili publikuje niepokojące rysunki w mediach społecznościowych, nosi noże w plecakach, karmi przemocowe fantazje? I ile Danusiów będzie ich ofiarami, zanim w końcu się obudzimy? Grake, twój głos ma znaczenie. Ta sprawa podnosi fundamentalne pytania o to, jak chronimy nasze dzieci, zarówno przed zagrożeniami zewnętrznymi, jak i przed nimi samymi. I chcę znać twoją opinię. Nie ma tu łatwych odpowiedzi, ale debata jest niezbędna. Zostaw w komentarzach. Czy uważasz, że wiek odpowiedzialności karnej powinien zostać obniżony? Czy problem leży w tym, jak reagujemy, a nie w tym, kiedy reagujemy? Jak rodzice, nauczyciele i społeczeństwo powinny reagować, gdy widzą sygnały ostrzegawcze u dziecka? Gdzie wyznaczyć granice między prywatnością a bezpieczeństwem? Czy rodzina Hani ponosi prawną odpowiedzialność za to, co się stało? Czy powinny być konsekwencje dla rodziców w takich sprawach? Degrafy, format wideo. To specjalny materiał. Testuję ten dłuższy, głębszy format z kamerą. Jeśli chcesz zobaczyć więcej takiej treści, szczegółowych śledztw w sprawach, które podnoszą ważne pytania społeczne, zostaw komentarz mówiąc więcej śledztw. Jeśli wolisz tradycyjny format podcastowy, napisz podcast. Twoja interakcja decyduje o kierunku tego kanału, a jeśli jesteś tu nowy, zasubskrybuj kanał, włącz dzwoneczek, bo co tydzień przynosimy sprawy kryminalne, które wykraczają poza powierzchnię, sprawy, które sprawiają, że zadajemy pytania, myślimy, debatujemy. W następną niedzielę wracamy z nowym odcinkiem podcastowym, ale jeśli ten materiał osiągnie dobre wyniki, będziemy mieli więcej śledztw w tym formacie. Rykę, ostatnia prośba. Zanim pójdziesz, chcę zostawić prośbę. Jeśli masz dzieci, siostrzeńców, uczniów, porozmawiaj z nimi naprawdę. Nie kazanie. Rozmowa równy z równym. Zapytaj, jak się czują. Zapytaj, co oglądają w internecie. Zapytaj o szkołę, przyjaciół, lęki, a co najważniejsze, słuchaj. Bo może, tylko może, szczera rozmowa może być różnicą między dzieckiem, które prosi o pomoc, a dzieckiem, które popełnia nieodwracalne. Dygraksie. In memoriam Danusia. 11 lat. Empatyczna fotografka, wolontariuszka. Niech jej pamięć będzie nie tylko tragedią, ale ostrzeżeniem, którego nie możemy już ignorować. Spoczywaj w pokoju, Danusiu.